Dzień dobry kochane, dzisiaj przedstawię Wam krem, który doskonale sprawdzi się zimą i pomoże odbudować płaszcz hydrolipidowy. A mam tutaj na myśli ni mniej, ni więcej, tylko krem brzozowy z betuliną polskiej marki Sylveco. I tak jak jego brat, o którym już wspominałam wcześniej, czyli krem brzozowo-nagietkowy, tak również krem brzozowy jest bardzo podobnie opakowany, bo jest umieszczony w kartoniku, w którym to znajdziemy dodatkowo jeszcze dokładny opis wszystkich substancji aktywnych i działanie poszczególnych składników i działanie całego preparatu, a dodatkowo tutaj rzeczywiście zadbano o takie aspekty eko, bo mamy przede wszystkim szklane opakowanie, dodatkowo aluminiową pokrywkę i producent jeszcze zamieścił taką instrukcję na opakowaniu, że kartonik jest wyprodukowany z makulatury, więc dla osób, które dbają o takie kwestie i których obchodzi życie naszej planety, to na pewno będą ważne informacje. A przechodząc już do samego kosmetyku, krem brzozowy z betuliną przede wszystkim jest kremem, który jest bardziej kosmetykiem, bym powiedziała, leczniczym, aniżeli stricte pielęgnacyjnym. Tak też przypomina właśnie takie klasyczne, bym powiedziała, maści apteczne, właśnie tą swoją gęstą konsystencją, dlatego że jest to krem gęsty, lipidowy, czyli taki dosyć, bym powiedziała, tłustawy. I tutaj zdecydowanie od razu tuż po nałożeniu pozostawia wyraźny, taki tłustawy, błyszczący, bym powiedziała nawet, film na skórze. To jest krem, który rzeczywiście świetnie sprawdzi się w przypadku cer alergicznych, atopowych, bardzo suchych, takich odwodnionych, gdzieś, gdzie towarzyszy również świąd. Więc jest to krem, który rzeczywiście zasklepi te wszystkie takie aspekty towarzyszące przesuszeniu i odwodnieniu skóry. Krem, jak już wspomniałam, właśnie jest gęsty i to pragnę Wam pokazać, bo to jest taka naprawdę bardzo gęsta konsystencja. Jest on bladożółty, pachnie zupełnie naturalnie olejami, które są zawarte w tym kremie i właśnie już przechodzę teraz do tego, co w nim znajdziemy. Oprócz wspomnianej betuliny pozyskiwanej z brzozy, która ma właściwości właśnie lecznicze, przeciwświądowe, też przeciwgrzybicze, łagodzące silnie i takie, bym powiedziała, też nawilżające. Dodatkowo mamy trzy rodzaje olejów, bo mamy tutaj olej z pestek winogron, jojoba, sojowy oraz na końcu wosk pszczeli. I te wszystkie składniki czynią właśnie ten krem bardzo wysoce odżywczym. To jest krem, który, tak jak już wspomniałam, właśnie oprócz tych cer takich suchych, atopowych, alergicznych, sprawdzi się też dla cer dojrzałych, ale zdecydowanie dla wszystkich cer idących w stronę suchą. W odróżnieniu od swojego brata, który zawierał dodatkowo jeszcze nagietek, no nie jest to krem, który do końca bym poleciła cerom trądzikowym. Może tylko i wyłącznie w okresie takiego naprawdę bardzo wielkiego odwodnienia, ale tylko w kwestii uzupełniającej jeden bądź dwa razy w tygodniu. Dlaczego?
Ze względu na to, że to jest krem, który nie zawiera właśnie tego nagietka o właściwościach takich przeciwzapalnych, przeciwtrądzikowych, a mamy tutaj głównie właśnie brzozę, to jest to krem, który mógłby przysporzyć powstawanie na przykład zaskórników bądź krostek. To jest krem, który rzeczywiście jest szalenie ciężki, więc tak jak zaznaczam, pozostawiamy ten krem do stosowania dla tych skór rzeczywiście takich bardzo mocno potrzebujących odżywienia, nawilżenia, natłuszczenia, właśnie takiej dużej odbudowy tego naruszonego płaszcza hydrolipidowego. Więc gorąco polecam jeszcze raz krem brzozowy z betuliną marki Sylveco. No i cóż, jak zawsze zachęcam do wypróbowania. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.